Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Wyobraźmy sobie taką sytuację, sala sądowa, duża sala sądowa i przed trybunałem stoi oskarżony biedaczek. Próbuje się bronić na różne sposoby, wypowiada wiele słów, próbuje znaleźć argumenty, ale wszystko wskazuje na to, że zostanie skazany i to będzie to najwyższy wymiar kary. I właściwie wydaje się, że nie ma dla niego nadziei. W tym momencie drzwi się otwierają i do sali wchodzi człowiek w poważnym wieku. Każdy, kto go zobaczył, natychmiast wstaje z szacunkiem, kłania mu się. On podchodzi do trybunału, podchodzi do oskarżonego, staje przy nim, kładzie rękę na jego ramieniu i nagle sąd rozwiązuje swoje posiedzenie i ten człowiek zostaje zwolniony. Słyszeliście tę historię. Powtarzanie jest matką nauki, ale po to ją przywołuję, żeby uświadomić sobie, taka historia się dzieje za każdym razem, kiedy Duch Święty przychodzi do nas, bo ten człowiek, o którym powiedziałem, którego wszyscy szanują, to w świecie greckim, w którym jest napisana Ewangelia, to była taka instytucja, człowiek, który był tak bardzo szanowany, nazywany właśnie Parakletem.
Parakaleo po grecku, ten, który jest przywołany. Tak naprawdę przywołany na pomoc. Po łacinie mówimy advocatus, także przywołany adwokat. Duch Święty jest tym, który jest przywołany na pomoc człowiekowi, który jest w opłakanej sytuacji, w tragicznej sytuacji, dla którego wydaje się, że nie ma ratunku. On staje i wstawia się za nim. To słowo dzisiaj właściwie słowo dzisiaj jest bardzo bogate, bo ono już od wczoraj na to zesłanie Ducha Świętego jest przewidziane bardzo dużo słowa. W tej wigilijnej czy nocnej liturgii było aż 6 czytań, które opowiadały o działaniu Ducha Świętego w różnych czasach, jeszcze przed przyjściem Chrystusa, chociaż wtedy jeszcze Ducha Świętego wydawało się Izraelitom, że jest to po prostu moc Boża, jakaś moc, którą Bóg posyła. Ale ten Duch Święty pojawia się od samego początku. Jest tym, który jak jest przywoływany, potrafi wskrzesić z martwych wręcz, pojednać zwaśnione narody, zmienić wszystko. Dzisiaj przeczytałem fragment 14 rozdziału z Ewangelii Świętego Jana. Nie tak dawno go czytaliśmy tutaj w kościele w czasie mszy świętej niedzielnej. W 17 rozdziale tam jest dokładniej powiedziane, że kiedy przyjdzie Paraklet, to przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. To pierwsze działanie Ducha Świętego, przekonanie świata o grzechu. Bo żeby można było przyjąć tą Jego posługę, to trzeba zobaczyć swoją sytuację. A nasza sytuacja jest dokładnie taka. Ten człowiek postawiony przed sądem to jestem ja i to jesteś ty. Każdy z nas. Czasami dostajemy łaskę, że mamy, myślę, że każdy to przeżywał, że nosimy w sobie poczucie winy. Albo rzadziej nieuzasadnione, a częściej zupełnie uzasadnione. Zrobiliśmy coś, z czego wcale nie jesteśmy dumni. A czasem to trwa i nie potrafimy wyjść z takiej sytuacji. I bardzo potrzebujemy Parakleta, tego, który stanie przy mnie i będzie mnie bronił, bo każdy z nas ma oskarżyciela. Tym oskarżycielem jest demon, jest diabeł, który chce naszego nieszczęścia. Możemy to zobaczyć w księdze Hioba, jak diabeł przychodzi i oskarża Hioba sprawiedliwego.
Diabeł jest tym, który oskarża, tym, który kłamie. Tymczasem Duch Święty przychodzi do ludzi, którzy Go potrzebują i wołają. I dzisiaj słyszeliśmy pierwsze czytanie o tym pierwszym takim spektakularnym zesłaniu Ducha Świętego, bo jak czytamy Ewangelię Świętego Jana, to wcześniej mogliśmy zobaczyć, że Pan Jezus jak tylko przyszedł do uczniów, to od razu im udzielił Ducha Świętego, bo się okazuje, że Ducha Świętego potrzebujemy, żeby był nam udzielany wielokrotnie. Nie tylko dostajemy go w czasie chrztu, nie tylko w czasie bierzmowania, ale wielokrotnie potrzebujemy, w każdym sakramencie odnawia się w nas obecność Ducha Świętego. Bo my jesteśmy, jak też mówi święty Paweł, takimi naczyniami glinianymi i to popękanymi, z których ten Duch Święty jak olej wycieka. Warto sobie uświadomić, że w Piśmie Świętym Duch Święty jest określany przez bardzo różne porównania, bo nasza wyobraźnia nie jest taka, żebyśmy byli w stanie zrozumieć, poznać, kim jest Duch Święty. Możemy tylko przez porównania, przez jakieś skojarzenia, dlatego Duch Święty jest nazywany właśnie olejem. Olejem, który, jak mówili starożytni, takim olejem smarowali się zapaśnicy, żeby przeciwnik nie mógł nas złapać, żeby można było się mu wyślizgnąć. To jest jeden z obrazów, ale olej też służy do leczenia ran. Duch Święty jest też nazywany wodą. W nocy słyszeliśmy takie słowo, kiedy Pan Jezus mówi: kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie, a strumienie wody żywej z mojego wnętrza popłyną. I mówił o Duchu Świętym. Z jednej strony jest nazywany Duch Święty strumieniem, taką gwałtowną wodą, która gasi pragnienie, ale też jest nazywany rosą albo deszczem, który ożywia kogoś, kto już traci życie. Jest nazywany obłokiem, który dla przeciwników, jak Żydzi wychodzili z Egiptu, dla przeciwników był ciemnością, a dla Izraelitów był znakiem, który ich prowadził. Jest nazywany ogniem. Z jednej strony jest wodą, a z drugiej strony jest ogniem. Wydawałoby się, że coś absolutnie przeciwnego. Ale w Duchu Świętym nie ma przeciwności. Jest ogniem, który oczyszcza, ratuje i oczyszcza równocześnie. Chciałbym zwrócić uwagę Na to, kiedy pierwszy raz pojawia się to określenie ducha w Piśmie Świętym, w Księdze Rodzaju, jest nazywany ruach, to znaczy tchnienie. Zresztą tłumaczy się to tchnienie, ruach właśnie jako duch. I w pierwszych zdaniach Księgi Rodzaju już możemy przeczytać, że Duch Boży unosił się nad wodami, które były chaosem. Ale Duch Boży już to zaczął kształtować, już zaczął to porządkować. Bardzo ciekawe jest też tłumaczenie, które było znane w czasach Pana Jezusa, kiedy przetłumaczono ten hebrajski tekst na język aramejski, którym posługiwali się Żydzi w Palestynie wtedy, to, co my tłumaczymy jako Duch Boży unosił się nad wodami, tam przetłumaczono Duch miłości unosił się nad wodami, bo Duch Święty jest duchem miłości. Bez Niego nie ma miłości. Nie jesteśmy w stanie otrzymać miłości. Ale jest, jak powiedziałem, to określenie ruach, to znaczy tchnienie, powietrze, wiatr, duch. I dzisiaj słyszymy, jak apostołowie zgromadzeni są w wieczerniku w dzień Pięćdziesiątnicy, czyli w jedno z trzech takich bardzo ważnych świąt żydowskich, w których pobożni Żydzi byli zobowiązani do przyjścia do Jerozolimy na pielgrzymkę. I wtedy w Jerozolimie było bardzo dużo pobożnych Izraelitów. I wtedy dało się słyszeć huk, wiatr. Żydzi czytali wtedy teksty, które mówią o tym, jak Pan Bóg objawił się na Synaju, jak dał Mojżeszowi prawo, jak to wszystko działo się w takim wielkim huku, wśród piorunów, w ogniu, wśród burzy. Także Izraelici mówili, żeby Bóg więcej już do nich w ten sposób nie mówił, bo się za bardzo boją. I oto tego samego dnia wystraszeni apostołowie, którzy byli, to jest 50 dni po zmartwychwstaniu, święto tygodni, tak się nazywa to święto, Pięćdziesiątnica, Szawuot, święto tygodni, 7 tygodni, 7 razy 7 dni, 49 plus ten jeden 50. dzień, który jest tym dniem też, w którym Żydzi stroili domy na zielono gałązkami. U nas w Polsce w wielu regionach jest ten zwyczaj, że na zielone świątki, przecież nazywamy je zielonymi świątkami, także stroimy domy takimi gałązkami. I to jest i tego dnia, kiedy był taki tłum, wtedy okazuje się coś bardzo spektakularnego. Apostołowie wystraszeni, pomimo tego, że przez tyle dni spotykali się z Panem Jezusem, pomimo tego, że widzieli Go, jak wstępuje do nieba i ucieszyli się tym, to jednak są zamknięci, bo się ciągle boją, bo to, co oni mogą zrobić, to jest tylko to, co jest w ludzkich siłach. Czyli mogą się zamknąć i modlić, i wołać o Ducha. I wtedy przychodzi Duch i wszystko się absolutnie zmienia. Zmienia się rzeczywistość, zmienia się świat. Ci wystraszeni rybacy najczęściej wychodzą nagle i okazuje się, że głoszą w języku zrozumiałym. To też jest coś, czego potrzeba w Kościele, potrzeba, żeby Duch Święty dawał nam możliwość głoszenia w języku zrozumiałym. Żeby to nie było teologiczne, ale żeby było czymś, co dotyka serca. I Duch Święty, właśnie mówię, działa tak jak zaskakująco. Zaskoczył tych, którzy byli na zewnątrz, zaskoczył tych, którzy byli wewnątrz. Trząsł drzwiami, trząsł oknami. Wydawało się, że wszystko też znowu się zmienia i rzeczywiście się zmieniło. Zaczęło się zbawienie świata. Zaczął się Kościół, który wyrusza spokojem Chrystusa. I w tym kontekście przypomina mi się, dzisiaj śpiewaliśmy w psalmie jako hymn tego psalmu: niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. W 1979 roku, kiedy Jan Paweł II przybył do Polski, krótko po pół roku właściwie po zostaniu papieżem, na placu, ówczesnym Placu Zwycięstwa, dzisiaj jest to Plac Piłsudskiego, odbywała się wielka liturgia w przeddzień zesłania Ducha Świętego i papież głośno krzyczał: niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Powtarzał to z takim, tak bardzo mocno i z taką wielką wiarą, tej ziemi. Ci, którzy są starsi, pewnie pamiętają, że wtedy nam się wydawało, że coś takiego jak Związek Radziecki, jak system komunistyczny, to jest coś tak trwałego, że nie ma szansy, żeby to pękło. A tego dnia zaczęło pękać. Bo była modlitwa o Ducha Świętego kogoś, kto miał wiarę.
I dzisiaj, kiedy patrzymy na swoje życie, na nasze te wydarzenia, które nas dotykają, na nasze lęki, które mamy tak jak apostołowie, czy te lęki związane z chorobą, z pandemią, czy lęki związane z wojną, z brakiem pieniędzy, z inflacją narastającą, z lęki o przyszłość, to bardzo potrzebujemy wołać do Ducha Świętego, który jest jak ruach, jak wiatr. Nigdy nie wiadomo, gdzie zawieje, jak zawieje, czy będzie to łagodny powiew, czy burza, która wstrząśnie całym światem. I kiedy nam się wydaje, że ludzkie wysiłki już zawodzą z różnych powodów i że będzie tylko źle, to trzeba wołać: niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, tej ziemi, tutaj, tej ziemi na Ukrainie. Niech stąpi Duch Twój, bo tylko Duch Święty ma moc przemienić serca i zrobić coś, czego my się absolutnie nie spodziewamy, nie wyobrażamy sobie, nie wiemy, co będzie. Ale Duch Święty jest wszechmogący, ma moc i dlatego jesteśmy pewni, że jak wołamy z wiarą, niech stąpi Duch Twój, odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, to On na pewno zstąpi i na pewno odnowi tę ziemię. Amen.